Cześć, jesteś na kanale VanGarage. <laughs> No właśnie, na kanale VanGarage. Jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak tam idzie mi przerabianie kampera, to zapraszam na swój kanał. Ale dziś jestem u Krzyśka.
Dzień dobry, <laughs> siemaneczko.
<laughs> Tak. A jestem dlatego, że spotkaliśmy się, bo będziemy razem jechali na targi do Warszawy, gdzie będziecie mogli zobaczyć, co udało mi się zmajstrować z mojego kampera, no i też kampera Krzyśka, czyli karetkę.
Tak jest, zapraszamy Was na kanał i zapraszamy Was też do subskrybowania mojego kanału. I teraz tak, moje dziecko, jedną osobę, dwie osoby, trzy osoby wylosuję, które będą mogły pojawić się na tych kanałach.
Tak, i zobaczyć karetkę.
Rozlosujemy trzy zaproszenia. Trzeba być subskrybentem i trzeba zostawić komentarz, no bo te komentarze będą brały udział w losowaniu. I w sumie tyle dotyczące takich komentarzy.
No i no nie jeszcze powodzenia wam życzę, no bo trochę szczęścia się przyda.
Dokładnie. No to do zobaczyska. Siemanko. Cześć. Ważne szczegóły techniczne jeszcze. Otóż udział w losowaniu będą brały komentarze pod tym filmem, ale także pod tym filmem. Chodzi mi o film, kiedy przebudowywałem to coś, czyli karetkę, ambulans na campervana. Ten szybki skrót w 10 minut, jak to wszystko było budowane. Tamte komentarze także będą brały udział w losowaniu, więc wiecie, możecie tu zostawić komentarz i tam zostawić komentarz i on będzie brał udział w losowaniu. Oczywiście, no, mam nadzieję, że nie zdarzy się taka sytuacja, że dwa razy ta sama osoba zostanie wylosowana. To pomijam. <laughs> Nie zostawiajcie też dużo tych komentarzy, wiecie, nie spamujcie, bo to też wam nie polepszy, takie komentarze zostaną odrzucone. Osoba, która będzie brała udział w komentarzu, to takie osoby, które widzę, że są subskrybentami. To znaczy jest czerwone kółeczko z playem, tak, z YouTube'a, że taka osoba jest subskrybentem. No i co? Ile czasu? 2 tygodnie. 2 tygodnie na komentarze. Tyle wam dam czasu. Targi są za niecałe chyba 40 dni, więc spokojnie będziecie mieli jeszcze 2 tygodnie na przygotowanie się, jeśli wygracie. Osoba, która wygra, będzie proszona do mnie, żeby się zgłosić na skrzynkę pocztową, ale to już przy losowaniu. Losowanie, czyli za 2 tygodnie wrzucam film z tego losowania. Przeszkolę dzieciaka już wtedy i powiem, co ma zrobić, nie kogo ma wylosować. Nie, to będzie naprawdę wylosowanie. No i co? Życzę Wam powodzenia, a ja biorę się za kolejny materiał do ambulansu, do kampera. Otóż idzie trochę jesień i trzeba zamontować ogrzewanie. Leży to już chyba z 2 czy 3 miesiące, chyba z 3 miesiące nawet. No ale wreszcie są temperatury nocą, kiedy to webasto chińskie się przyda. Więc ja idę robić, a Wy komentujcie. Powodzonka. Cześć.